Witam Was w kolejnym foodbooku. Foodbook będę nagrywać jutro, ale dziś, dzień wcześniej, upiekę bułeczki. Przygotowałam tutaj mąkę, pestki z dyni, słonecznika i pestki uprażę na suchej patelni. Mam tutaj drożdże, miód, żeby drożdże ruszyły i przyglądając przepisy w internecie na bułki kajzerki, znalazłam, że używa się masła. Ja tutaj mam masło light oraz jedno jajko, więc po prostu spróbuję zrobić trochę inaczej. Zobaczymy, co z tego wyrośnie. Ciasto jest gotowe. Zagniotłam je, gniotłam 5 minut i teraz zostawię je na godzinę do wyrośnięcia. Do środka dodałam ciepłe pestki z dyni i słonecznika i dzięki temu po prostu ciasto szybko urośnie. Widzę, że ciasto pięknie urosło. Wow! I teraz ciasto dzielę na 8 lub 10 bułek. Wyłożę je na papier do pieczenia i jeszcze zostawię na około godzinę do ponownego wyrośnięcia.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life.
Tak wyglądają przed wyrośnięciem. Zobaczymy, jak będą wyglądać za godzinę. I wyglądają tak przed upieczeniem. Oczywiście przepis, jak i jego zmianę zostają Wam w opisie filmiku. I teraz rozgrzewam piekarnik do 230 stopni i będę je piekła 17 minut. Są gotowe, ale to na jutro. Przepis prosty, na pewno będą smaczne. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w kolejnym foodbooku i dziś na śniadanie zjemy sobie coś a la angielskie śniadanie. Mamy tutaj przygotowane jajka, fasolkę, kiełbaski z tofu i te moje upieczone bułeczki. Jutro mamy dostawę jedzenia, więc nie bardzo mamy jakieś warzywa, więc będzie tak bardzo prosto i smacznie.
Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh,
I tak wygląda nasze śniadanie. Mamy tutaj kiełbaskę z tofu, pieczarki, jajka, fasolkę, pomidorki, sok jabłkowy, bułeczki posmarowane masłem stostowane i kawę latte, którą zrobił Dustin. Wygląda wszystko przepięknie. Dziś zrobię nam curry warzywne i przygotowałam sobie tutaj paprykę, cukinię, czosnek, cebulę, pomidory, bo tylko takie warzywa mam w domu. Zjemy je z ryżem. Ach, i jeszcze do sosu dodam mleczko kokosowe. Tutaj mam przygotowaną curry, paprykę wędzoną, zioła zamiast soli i tofu wędzone jako białko, więc zaczynam robić.
Before sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through.
Mój obiad jest gotowy, ale jeszcze za chwilę pokażę Wam stół, bo jeszcze trzeba doliczyć czegoś kalorie. Właśnie mam tutaj ryż i moje tofu curry z warzywami. Wygląda tak i u nas w ogóle jest strasznie dzisiaj ciemno i zimno i będziemy musieli zapalić światło. Mamy świecę i do obiadu mamy jeszcze winko, bo dzisiaj jest ważny dzień dla nas, więc pamiętajcie, żeby z wina też doliczać kalorie, a ze światłem wygląda to tak. Ach, i dodałam jeszcze płatki drożdżowe, raczej posypałam, żeby fajny był posmak. Dustina, Harry Potter, mój lisek. Jesteśmy już po śniadaniu. Ja tutaj mam jeszcze kawkę, którą sobie piję i postanowiłam zrobić nam galaretki, a raczej desery z wykorzystaniem galaretek i zrobię je teraz, czyli po śniadaniu, żeby były idealne na popołudnie. I to jest pierwszy etap.
No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life.
Kolejnym etapem deseru jest śmietanka z erytrytolem oraz taka pulpa mango i na wierzch starkuję na śmietankę białą czekoladę. Więc będą trzy warstwy. Galaretka już jest zastygnięta. Galaretka, pulpa mango, śmietanka i czekolada. To w sumie cztery.
You and I, we got it. We don't need no more.
Even in the hard times, you and I can weather any storm.
Są gotowe, jak widzieliście, jest tutaj galaretka z malinami, mango, śmietanka posłodzona erytrytolem i biała czekolada. Prezentują się tak. Na ekranie widzicie, ile taki jeden ma kalorii. I jest to też nasza deserokolacja, jak zwykle, <laughs> więc dzięki za oglądanie tego kolejnego foodbooka. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania i do zobaczenia następnym razem.